Dzień dobry Państwu. Nie wiem, czy jest bardzo co komentować jakby. Mecz, który miał dwa różne oblicza. Pierwsza połowa, czyli nasza nieobecność na boisku tak naprawdę, bo bardzo słabo weszliśmy w mecz, mieliśmy ogromne problemy, szczególnie z agresywną grą w obronie. Przegrywaliśmy bardzo wiele pojedynków. I druga połowa, w której zupełnie inaczej prezentowaliśmy się, aż szkoda tych pierwszych 400 minut i straconej bramki, bo myślę, że przy wyniku 0-0 byliśmy w stanie w tym meczu powalczyć o punkty. Tak się nie stało. Podniesiona głowa, za tydzień spotykamy się z Legią. Świetna okazja do rewanżu. Gratulacje dla trenerów i dla całego Górnika, bo myślę, że punkty zasłużone przede wszystkim przez bardzo, bardzo aktywną i agresywną pierwszą połowę. Dziękuję.
Witam wszystkich serdecznie. Co do samego meczu, bardzo chcieliśmy rozpocząć ten sezon udanie, ale tak jak to miałem powiedział, pierwsza połowa z niewiadomych na razie nam przyczyn no, oddaliśmy pole Górnikowi. Kosztowało nas to bramkę na początku spotkania. W drugiej połowie był taki moment, w którym zdecydowanie przycisnęliśmy Górnika Zabrze i mieliśmy sytuacje, które powinniśmy zamienić na bramkę i jestem przekonany, że gdybyśmy którąś z tych sytuacji wykorzystali, poszlibyśmy za ciosem. Tak się nie stało, to już jest historia. Na pewno wyciągniemy wnioski, na pewno trenerzy przeprowadzą z nami analizę i jestem pewny, że w następnej kolejce z Legią nie powielimy błędów, które nam się przydarzały i zagramy 90 minut, a nie tylko 45, tak jak to miało miejsce dzisiaj. Dziękuję.